Jest. To jest to. Nowy format e, autorski. Nazywam się Maciej Makuła. To jest przegląd internetu, łamane przez przegląd prasy. W sumie przegląd prasy się z czymś kojarzy, a przegląd internetu nie. E, ja tutaj wychodzę, zacznijmy od takich tutaj ważnych, przegląd prasy, Newspeak, polityka, nie. Zacznijmy od strony, która się rodzi, jest bardzo obiecująca, nazywa się jadisco kropka p l. To jest, to, to jest w ogóle strona, która jest prosta, jest przejrzysta, jest bardzo czysta. To jest czysty C S S plus H T M L. Jest to oficjalna strona Macieja Makuły. E, jak ktoś sympatyzuje z tym zjawiskiem, jakim są streamy, to tu można je oglądać, profesjonalnie ustawiając to, co się widzi. Plus, że tutaj będzie wytłumaczone, jak można dać Makule pieniądze, jak on się sprzeda chętnie. <clears throat> Będzie kontakt, kontakt się nie zmieni, tylko wreszcie będzie wszystko, będzie wszystko w jednym miejscu. I to jest dobre. <laughs> H T M pięć plus C S S trzy, tak. Eee, i jeszcze ważne rzeczy. Będzie kontakt, będzie wytłumaczenie, czemu promuję jeden czat. Bo mam teraz, jest czat, który jest na QuakeNecie, nazywa się nad kreska dolna romantycznym, kreska dolna ruczajem. <clears throat> To jest dobra rzecz, która służy wszystkiemu. I teraz można oglądać streamy. Zależnie od pogody i sytuacji. We Francji. I tutaj jest w ogóle już spokój. Tu można włączyć czat. Eee, załóżmy, że się zaloguję. <clears throat> Jeśli mnie tam nie zbanuje. O Boże. O, i to sobie tam działa i hula. Tu jest kilka takich feature'ów, że kiedy się wchodzi na pod... To jest strona oczywiście, tu jest ważne. Strona w wersji alfa. Eee, <clears throat> I co jest, co, to, co, co z tego wynika? Otóż kiedy wejdzie, wejdziemy tutaj na ten... No tutaj lepiej się podróżować cofając. Jak chcemy, okazało się, że stream, to będzie powiadomienie o streamach i tak dalej, będzie dużo fajnych rzeczy. Eee, kiedy tak, <laughs> T V, T V, T V. Kiedy wezmę, wezmę na stream w Stanach, czyli na Twitchu, trzeba uważać, to są poukrywane feature'y, nie można na razie przechodzić. To jest oczywiście tylko dlatego, żeby wyłapać ludzi inteligentnych. Nie można kliknąć teraz, trzeba czytać. Dzięki temu nie ma problemu z botami na przykład, którzy tam nabijają mi odsłony. Bo jak się kliknie stream we Francji, to w sumie jest plus, bo powstaje <laughs> jeszcze jedna ramka. Teraz stream we Stanach. Znaczy to ma plus taki dla mnie, że na przykład można mimo wszystko e, nabijać kilka odsłon naraz. Można obejrzeć stream na przykład kilkukrotnie. <laughs> Kilkukrotnie. <laughs> Czyli że Twitch przejdzie do historii. Nie, jest Twitch i wszystko. Domyślnie będę streamował i na Twitchu, i na tym. O! I mogę sobie teraz podwójnie e, oglądać to. Niesamowite.
No i ten, dlaczego to jest w ramkach? Bo to jest strona w alfie. Ja testuję rozwiązania, które są najoptymalniejsze. To jest skomplikowany algorytm, który daje mi informację, ile osób korzysta jeszcze z Internet Explorera, I T D, I T P. Ramki to nie, nie to jest dla mnie, tylko to jest test, po prostu sprawdzam. To jest takie przejście, sprawdzam ramki, potem to będzie na jakimś Ajaxie i na wszystkim. O, jest ważny feature, to jest, jest muzyka, jak to się kliknie, to gra, to jest fajne. No i na razie tyle, to strona jest rozwijana, alfa, cała masa dobrych designerów nad tym pracuje, więc to będzie tylko lepsze. No, to był taki punkt, z którego wychodzimy. Teraz tak, był Polak się odzywał. Była taka gra Natural Selection, ja w to grałem, to jest fajne. I ma konkurs do wygrania, jest kopia gry. Jak ktoś jest zainteresowany, to wbija. Polak mówi, że troszeczkę społeczność jak zawsze, chamy przestają grać. No ale ten... No warto się aktywować, zwłaszcza że była nowa aktualizacja, która poprawiła to, jak gra chodzi. Ma jakieś szokujące teraz F P S-y, czy ilości klatek na sekundę. Pewnie jakiś kradziony build. Wszystko jest legalnie u mnie. Jeszcze nigdy nie puszczałem muzyki, do której nie mam praw. A jak coś innego, to to były zakłócenia. Dlatego często nie mam wszystkiego w archiwum. E, kafelki to przyszłość. Wiem, wiem, to, to odnośnie tego designu strony. Więc Natural Selection dwa, którą tam, jak zrozumiem, jest zaangażowany Polak. I mamy konkurs, do wygrania jest tytułowa gra. To jest dobry staw. Czekamy na jakieś te... Coś tam wykrywacz adblocka się przyda. Nie, ja tam nie krytykuję adblocka. To było co? T V gry Titanfall. I w Krakowie jest impreza. Wystawa jakichś e, pikselowych obrazów. To jest na stronie Geek World. Ja te linki dam potem w opisie. To będę akurat te przeglądy prasy będę starał się uploadować jak najszybciej. Takie pierdoły. Czy mówię o pierdole w sensie przegląd prasy? Taki sobie dam nowy ten format dla urozmaicenia. Dam go jako poradniki i sztuka, żeby tam mi się C M S-y lepiej nabijały. Nie, C P S-y, C P N-y. A propos archiwum, co z archiwum Francuzów? Archiwum Francuzów, o czym mowa? To jest Game Credits, czy Game Credits, ale wiemy, o co chodzi. Strona francuska, na której teraz streamuję. Miało być archiwum. Oficjalnie jest, ale go nie ma. Nie, nie... Kiedyś zrobię osobny stream i wytłumaczę, co jest grane z Francuzami. Oni sami nie wiedzą, co jest grane. Francja. I cóż, jeśli oglądacie ten materiał we wtorek osiemnastego czerwca, to w czwartek zaczyna się e, pikselowy obraz. To są goście związani chyba z tymi tejtami. Nie chcę ściemniać. To są goście od Kangur Kakao, czy człowiek. Ale mogę się mylić, bo tylko podsłuchałem piąte przez dziesiąte.
Ludzie od Castle Story tworzą GameCreds. No. I z wiadomości, coś przegapiliśmy fajnego. Jest podobno próbka dublingu polskiego w Company of Heroes. To jest ciekawe. Jest ten nowy Painkiller, który ma D L C. D L C jest złe, ale dobre jest darmowe i takie, co na przykład zmienia grę. I to D L C zmienia Painkillera w grę z widokiem z góry.
Rated M for mature.
Patrzcie tylko. Jest to normalnie gra z widokiem z oczodołów. A tutaj surpryza, widać z góry. Ciekawostka. Tu jest o dublingu. Hmm, czy coś jeszcze przegapiłem? Dam sobie refresh. Ktoś mówi tak, z radości nie powie, że michniki. Tak, po nie, no powiem, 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 zaraz powiem, bo mam na nich haka. E, porównanie ustawień, ten State of Decay się sprzedaje, a ja cały czas mam klucz do rozdania. Muszę wymyślić jakąś taką tą e, dyscyplinę, żeby się ludzie ośmieszyli i, i, i rozdam wtedy. Teraz już nie dość, że gra jest A, fajna, B, na CryEngine, czyli ma super grafikę, to jeszcze to jest gra, która się sprzedała w ilości pół miliona egzemplarzy w prawie że okresie ogórkowym. Bo wyszły, wyszło tylko kilka fajnych hitów. Więc wow. Kiedy to na P C wychodzi? Niby pod koniec czerwca. Albo lipca, bo się już mieszają. Czy tu napiszą w ogóle? Nie, podobno goście mają problem, bo się sprzedali Microsoftowi i przez to są jaja. A oni chcą z tego zrobić M M O w przyszłości. No więc zobaczymy. Tu jest próbka dublingu. A po prostu pośmiejmy się. To scenego. Już pierwszy fail. Nic nie działa. Wystąpił problem. No, czego się spodziewać.
Szkopy. Trzęsą się z zimna. Nie ma sensu marnować amunicji. Generał Śnieg wkrótce sam się nimi zajmie.
Dobra, bez komentarza. E, zaraz zobaczymy, jaki jest komentarz w sumie, bez komentarza mojego, ale komentarz internautów jest najważniejszy. To już są przekleństwa. Już Cenega hakuje tutaj.
Na drugim brzegu rzeki jest jeszcze przynajmniej jeden skład. Na północny wschód stąd.
Polska wersja. Jak jestem sympatykiem. Okej. Bo, bo, bo. No, nie wiem, co tam jest. Nie rozumiem tego dublingu, więc się nie wypowiem. I czy coś jeszcze? Podobno ten EverQuest Next kopie dupę, jak czytałem. I to jest śmieszne. To jest Electronic Arts, że nie, nie, nie ruszy na pecetach na większości, co jest pewnie prawdą. Najnowszy silnik dla ich gier sportowych. No i to jest ten. To jest strona austriacka. Darmowy Torchlight na Gogu. Aż sobie sprawdzę, bo w ramach promowania Linuxa Linux jest teraz na topie, a Torchlight jest na tym, na Linuxie. No i tak.
Adam Michnik dostał dwa Oculusy. Ja myślałem, że sami kupili, ale oczywiście nie. Eee, I to im fajnie wyszło. Ale tam kij. To nie jest ich, tylko wszystko wyrzydzone. To słowo dużo mówi. I to jest wyrzydzone od firmy V R Games. Czy V R albo V R, a nie V R. Ktoś powie, to prawda, że Company of Heroes będziesz dubbingował w wonziu francuską armię? He, he, he. Tyle z nowości. No i ten, mam dostęp do gry, która nazywa się Folk Tale. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Bo zapowiada się słodko. To zrobili gracze wszystkich krajów, którzy się połączyli. I to śmiga, i to chodzi. To chyba tyle z bzdurnych newsów na dzisiaj. Więc ten. No ja tutaj robię sobie uroczyste cięcie i jedziemy z właściwym programem. Ciach.